Spokój. Wyobraź sobie ogród, a w ogrodzie staw ze spokojną, cichą wodą. Do tego stawu prowadzi długa kładka. Ty na niej stoisz i patrzysz na spokojną, cichą wodę. Weź teraz głęboki wdech. Poczuj, jak unosi się dolna część brzucha. Popraw swoją pozycję ciała. Posłuchaj wolnej, spokojnej, harmonijnej muzyki brzmiącej w twojej głowie. Spróbuj znaleźć pozycję możliwie najwygodniejszą dla siebie. Stopy postaw płasko na ziemi. Ręce połóż na kolana. Policz powoli ze mną do dziesięciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zamknij oczy i weź teraz trzy głębokie wdechy. Czujesz, jak ogarnia cię spokój.
Przy wdechu krótko przytrzymujesz strumień powietrza, a przy wydechu całkowicie się rozluźniasz. Swobodnie opuszczasz głowę, która w sposób naturalny opada do przodu. Rozluźniasz ramiona. Przez kilka chwil poczuj, jak ogarnia cię coraz większy spokój. Odnajdujesz go w całym swoim wnętrzu. Twój oddech jest swobodny i regularny, jak odpływ i przypływ morza. Zobacz, jak fale przypływają i odpływają. Twoje serce jest spokojne. Twój umysł jest spokojny. Masz czas. Masz wiele czasu. Pozwól sobie poczuć w głębi serca ufność, głębokie zaufanie. Przypomnij sobie sytuację, w której coś świetnie ci się udało. Przywołaj obszary tego sukcesu. Poczuj to. Wierzysz w siebie i w wartość tego wysiłku i pracy, którą włożyłeś w przygotowanie wystąpienia. Wierzysz we własne możliwości odtwarzanie teraz tego wszystkiego, co przygotowałeś. Pozwól sobie spokojnie uruchomić swoje najsilniejsze strony. Jest przecież możliwe, że przeskoczysz sam siebie i wykonasz zadania lepiej niż poprzednio w podobnej sytuacji.
Wszystkie informacje, zdolności, których potrzebujesz, są w tobie. Pamiętasz je dokładnie. Dokładnie i jasno. Teraz wyobraź sobie, że występ się kończy. Jest to moment, kiedy milkniesz. Pozwól sobie poczuć zadowolenie z siebie. Poczuj to. Wyobraź sobie jeszcze później chwilę, gdy słyszysz brawa zgromadzonej widowni. Będą one sprawiedliwe i będą odzwierciedlały całą Twoją pracę, jasność i spokój, który dziś uruchomiłeś. Przez cały występ pozostaniesz spokojny i pewny swojej wiedzy i talentu. Przez cały czas sprawny i w doskonałej formie. Powoli otwierasz oczy. Czujesz się wspaniale odprężony. Twój umysł jest jasny, wypoczęty, gotowy sprostać wszystkim zadaniom. Twój umysł jest jasny, wypoczęty. Otworzysz oczy, gdy tylko zechcesz.